Cześć, witam Was bardzo serdecznie znowu w mojej stodole. Ja nie wiem, chyba muszę jakąś zrobić serię takich filmików roboty w stodole czy coś w tym stylu, bo tak patrzę, że coraz więcej tego wszystkiego się dzieje tutaj w tym miejscu. Dzisiaj, moi drodzy, będziemy się zajmować taką jedną, według mnie całkiem fajną rzeczą. Na pewno wiecie, że ptaki w naszych ogródkach bardzo ważną pełnią rolę, bo zajmują się wybieraniem wszelakich szkodników, tak, owadów, pędraków, jakichś innych żywiątek, które spacerują po naszych roślinkach. No i to jest bardzo fajne, tak? I tak sobie pomyślałem, że też całkiem spoko rzeczą jest jakby przyzwyczajenie ptaków do tego, żeby w naszych ogródkach były. Teraz jest zima, zaczęła się zima i ptaki ogólnie mają utrudniony dostęp do pokarmu, więc fajnie jest je dokarmiać, tak? Do momentu, kiedy nie zejdą mrozy, śnieg się nie rozpuści, można dawać takim naszym sąsiadom, że tak powiem, jedzonko. Dzięki temu będą się przyzwyczajać do tego, że tutaj, gdzie właśnie przylatują, jest fajnie i że właśnie jest jakby ten pokarm, no nie? I w związku z tym postanowiłem dzisiaj zbudować karmik. Co prawda mam już jeden karmik w ogródku, ale nie zaszkodzi mieć więcej karmików, tak? I właśnie w tym karmiczku będę dokarmiał te ptaki. To będzie na pewno drugi karmiczek, bo tamten to już jest dosyć stary, no nie ten pierwszy karmik, który znajduje się w ogródku, jest dosyć stary, pewnie niedługo już się rozpadnie i z tego też powodu postanowiłem sobie zbudować ten karmiczek i on będzie służył kolejne lata. Tak, moi drodzy, wykorzystam do zbudowania tego karmika taki odpad, który gdzieś tutaj się walał właśnie po stodole, że tak powiem, i po szopkach tutaj w obejściu, które są. To są na przykład takie deski. Te deski, moi drodzy, przywiozłem sobie takie właśnie kawałki desek. O, takie o, deseczki. Przywiozłem to sobie, moi drodzy, po to, żeby tym palić w piecu. I tak susząc je, bo to jest wszystko wysuszone, stwierdziłem, że to jest całkiem fajny materiał, że kiedyś coś z tego może fajnego powstać. I po prostu sobie odłożyłem te deski. Te deseczki nie pójdą do spalenia, więc coś z tego będę chciał zbudować. A między innymi będę chciał zbudować karmik. Czyli tak, deski, to są jakieś takie szponki, to też jest z odzysku, to nawet widzicie, jakieś dziurki są po wkrętach czy po czymś, po gwoździach, no nie, to po wkrętach, no i tak samo na tej listewce. Wkrętarki na pewno użyję. Tu mam kilka wkrętów i ten, jak on się nazywa, wiertło. Bo powiem wam tak, jest dosyć zimno, więc mimo tego, że te deski są suche, to drewno jest suche, no nie? Może niestety pękać podczas wkręcania wkrętu, czy tam wbijania gwoździków, bo sądzę, że gwoździków też użyję, bo wkrętów akurat mam niewiele, więc to może się przydać. No i mam jeszcze piłkę. Piłkę taką do cięcia drewna.
Co prawda mógłbym użyć takiej mechanicznej jakiejś, no nie? Tylko że nie mam żadnej pilarki, a takiej na diaksie mi się w tym momencie nie chce za bardzo włączać, bo może nie jest późno, ale to, że jest ciemno, to takie wrażenie jakby, znaczy wrażenie, takie odczucie, że jednak używanie piły jest takie jeszcze na diaksie, no nie jest takiej, wiecie, tarczy, nie jest zbyt przyjemne. Nie tak, moi drodzy, ja sobie zdejmę te deski na ziemię, żeby mi nie przeszkadzały. Dobrze. Jeżeli chodzi o ten karmik, spróbuję coś takiego prostego zrobić. Takie coś prostego, bo nie mam pomysłu na jakieś skomplikowane, że tak powiem, konstrukcje. Taka prosta konstrukcja będzie i wydaje mi się, że się sprawdzi. Więc tak, zrobię, to będzie podłoga. Są dwie deski, muszę to zczepić do kupy, więc zrobię to w ten sposób, że zrobię to na taki ten sposób. O! To będzie niewielki karmiczek, więc wydaje mi się, że tak będzie spoko. Tutaj użyję gwoździków.
Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Too many things going on, I can't keep track of them all.
No i dobra, jakby zarys podłogi jest, to część będę musiał odciąć. Do tego użyję tej ręcznej piły. Zobaczę, czy mi się uda.
When everything is a lie, you'll find that all considered a crime. Communication aside,
Git, udało się. Nie wyszło może idealnie prosto, ale jest spoko. Przydałoby się coś, żeby ziarenka nie wypadały. Do tego, moi drodzy, użyję tych oto listewek. Ja sobie może odmierzę tutaj odległość i sobie od razu utnę to na wymiar. Ok.
Dobra, jedna już jest. Teraz z tej strony by się przydało jeszcze też taką samą zrobić. Dobra. Dobra, nie jest źle. Teraz przydałoby się to przytwierdzić do podłogi, prawda? Tutaj, moi drodzy, użyję już bardziej specjalistycznego sprzętu, bo użyję... Kurczę, zgubiłem wiertło z tego wszystkiego. No, dobra, mam wiertełko. I tutaj sobie przewiercę otworki, żeby właśnie mi to nie pękło. I tak się właśnie dzieje, gdy się człowiek nie przygotuje, prawda? Padła mi bateria. Ale nic, udało mi się jeszcze ten otworek dokręcić. Sobie postawię tą wkrętarkę pod ładowanie. I sobie przygotuję w tym czasie tutaj te listewki boczne. Dobra, bateryjka się ładuje. Bateryjka się ładuje, a ja sobie przygotuję te listewki. Wiecie co, przypomniałem sobie, że istnieje coś takiego jak metrówka. Zamiast tutaj przybierać się do tego jak kot do jeża, wróć, pies do jeża, to sobie po prostu to odmierzę, tak, i na wymiar utnę. Dobra, tak na szybko znalazłem taką drewnianą metróweczkę. Jest wszystko ładnie, równo, tak. Będę musiał uciąć na 14 cm. 14 cm, zaraz sobie tutaj zaznaczę. Ok. Trochę powiem wam szczerze, lata mi stanowisko pracy, no nie? Ale no cóż. Nie mam jakiegoś wymarzonego warsztatu pracy, w którym mógłbym to robić. Kiedyś może sobie jakiś fajny warsztat, wiecie, zrobię, nie? Czyli mamy to zrobione. Szybko, łatwo i przyjemnie. Cyk, cyk. Widzę, że akumulator się prawie naładował. W tej wkrętarce jest spoko to, że się szybko ten akumulator ładuje, nie? Szybko się wyczerpuje, ale też się szybko ładuje. Dobra, to sobie jeszcze dorobię otworki w tych bocznych listwach.
I okej. I teraz trzeba to przykręcić. W zasadzie mógłbym to przybić, ale użyję do tego, moi drodzy, wkrętów. Wkręty też mam z odzysku, jakby nie było. Powiem wam szczerze, że z odzysku można naprawdę fajne rzeczy czasami sobie zorganizować, za które nie trzeba wcale dużo pieniędzy płacić. Można tego użyć na przykład do zrobienia różnych ciekawych konstrukcji. Dobra. Chyba trochę za duże otwory porobiłem. Ale powinno się wszystko trzymać, tak mi się wydaje. A jak nie, to użyję po prostu dłuższych wkrętów. Tak, te wkręciki mi się wydaje, że będą troszeczkę za krótkie. Mam tutaj dłuższego wkręta. O. Będzie dobrze. Tutaj też, moi drodzy, użyję dłuższego wkręta, żeby nie było, że odpadnie zaraz mi coś. Ok. O. Mam nadzieję, że ptasiorom będzie się podobało. Dobra, ten kurz trochę wytegotę. Mam nadzieję, że ptakom będzie się podobało i że będą bardzo chętnie tu przylatywały i będą spożywały posiłek. Co za tym idzie? Przyzwyczają się, że posiłek mogą sobie tutaj spożywać i będą częściej przylatywały i będą zżerały też szkodniki, które się będą pojawiały na warzywkach i na kwiatach. Dobra, czyli podłoga jest zrobiona. Teraz przydałoby się zająć dachem. Tak. Mam tu kolejne deski. Tak, dach. Jak zrobić dach? Powiem wam szczerze, że ja to robię w ogóle bez żadnego planu, nie? Jedyny plan, jaki miałem, to że podłoga musi mieć ramki. <laughs> Teraz to tak fajnie byłoby był dach taki, no nie? Ale może być też dach taki.
Ej, to będzie całkiem spoko, no. Ej, no tak, tak będzie. Dobra, czyli <clears throat> żeby zrobić taki dach, muszę co najmniej 4 deseczki zrobić w ten sposób. Może tak zrobię, tak na przemian? Nie, bo tu krzywo wyjdzie. Dobra, to jednak musi być tak. I teraz, żeby je przymocować, kurczę, najlepiej byłoby też właśnie na takiej listewce, no nie? To mi wyznaczy ładnie kąt prosty przy tego te deski. I powinno być spoko. Dobra, czyli to co? Muszę sobie też znowu na wymiar listewkę. Ups, listewkę wyciąć. Żeby tu miało mniej więcej. Ok, widać wszystko. Dobra. To będzie podstawa konstrukcji dachu. Będzie podstawa konstrukcji dachu. Już widzę, że tutaj się deski delikatnie rozchodzą, więc będę musiał tutaj też wzmocnić to delikatnie. Nie no, trochę lata. Jak śnieg na to spadnie, to może być kiepsko. Więc od razu przymocuję tutaj z tej strony też listewkę. Tylko tutaj już może na gwoździki. No i dobra. Mamy to. Teraz muszę przymocować te deski tutaj. I w ten sposób powstaje nam dach.
Ok. Dach prawie gotowy, jeszcze muszę jakby tą stronę zrobić, żeby też się nie rozchodziła. Dobra, jest dobrze, jest dobrze, moi drodzy, jest dobrze. I teraz by się przydało ten dach, moi drodzy, jakoś przymontować tutaj do tego, no nie? I tak zostawić? Źle by to nie wyglądało, nie? Ale mam tutaj troszeczkę inny plan, żeby ten daszek był jednak troszeczkę odsunięty, żeby mogły też tutaj większe ptaki wlatywać. Takie jak sójki, czy takie jak sójki, czy dzięcioły na przykład. Bo powiem wam, że dzięciołów i sójek to u nas tutaj troszeczkę przylatuje, więc też fajnie byłoby je dokarmić, no nie? Mam nadzieję, że to wytrzyma. Bo myślę taką deskę tutaj przybić albo przykręcić. Mam jeszcze jakieś odpowiednie wkręty? Tutaj takie długie strasznie. Chyba to jednak przybiję zwykłymi gwoździkami. I zaraz zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobra, wiecie co, użyję dwóch takich długich wkrętów, żeby to mocniej się trzymało, żeby nie wychodziło. A tutaj po bokach takie wzmacniające wbiję po prostu gwoździe. O, tak to będzie wyglądało mniej więcej. Dobrze, troszeczkę wkrętareczka się podładowała. Czyli tak. No tu u dołu jest ta deska, no nie taka, ta, która trzymała tą całą podłogę. Więc tutaj wydaje mi się, że mogę bez problemu tego długiego wkręta wkręcić. On będzie trzymał całą konstrukcję. Mhm. Jakby mi nie uciekło, to byłoby całkiem git. Wiecie, ja stolarzem nie jestem, więc się tak bardzo nie śmiejcie, tak? <laughs> Aha. Jednak bateria sobie do końca rady z tym nie daje. Dobra, to ja tak zostawię. I najpierw przybiję gwoździki wzmacniające, dopiero później dokręcę wkręty. Ale tutaj mam blisko ładowarkę, moi drodzy, więc to niech się ładuje. No, widzę, że bateria całkiem padła. Dobra, nieważne. Przybiję gwoździe wzmacniające najpierw. Tak. Patrzcie, nawet nie wyszło nigdzie nic. Dobrze. Trzymałem tak blisko kciuk trzymałem tak blisko gwoździa. I się przez chwilę zacząłem zastanawiać, czy to jest do końca dobry pomysł, no nie?
Dobra, to było mniej więcej coś takiego. Tutaj te różki później poobcinam, no nie? Niestety wróbli u mnie nie ma, nie wiem dlaczego. Wiecie, jak ja dawno wróbli nie widziałem? Masakra. Dobra, nawet nic nie wyszło. Muszę teraz wyprostować, bo się troszeczkę skrzywiło. O, to będzie git. Dobra. Nie wyszło nic. Nic nie wyszło. Dobra, jeszcze te wkręty muszę dokręcić. Widzę, że ładowarka mryga zaczyna na zielono, więc damy jej jeszcze chwilkę. Tak wiem, powinienem dać się naładować tej baterii. Wtedy by mi na pewno lepiej ta praca szła. I bateria by tak nie ucierpiała. Mhm. Ale też, moi drodzy, jest druga sprawa, że bateria w mojej kamerce też nie jest zbyt specjalna. I chcę to jak najszybciej zrobić po prostu, znaczy jak najszybciej chcę to zrobić, zanim mi bateria w kamerce nie padnie, prawda? Dlatego też tak troszeczkę męczę tę moją wkrętareczkę. Dobra, chciałbym jeszcze tutaj tego wkręta przykręcić. Tak dla pewności. Tak dla pewności, żebym nie patrzył na ten karmik, no nie? Jak ptaki tam sobie siedzą, naprawdę jest dużo śniegu na wierzchu i się nie zastanawiał, czy to się nie rozpadnie wszystko, no nie? Dobra. Gwoździe na razie tutaj zdejmę, nie będą mi teraz potrzebne. To też. To czekamy, żeby się ta ładowarka, żeby się wkrętarka naładowała, bo tego wkręta przy takim stanie baterii teraz nie wkręcę. Więc co? Wracam za 10 minut. Znaczy dla Was za chwilę, dla mnie za 10 minut. Dobra, mam nadzieję, że bateryjka się naładowała, świeci się na zielono. Minęło trochę czasu. Mam nadzieję, że w tym chłodzie wytrzyma. Dobra, gdzieś tutaj wkręcę tego wkręta, żeby trzymał ten cały dach. Dobra, dała radę bateryjka. <laughs> No i dobra, można powiedzieć, że teoretycznie karmik skończony. Można by było jeszcze tutaj jakoś go wykończyć, no jakieś tutaj dać gałązki czy coś, jakieś te patyczki, no nie? Żeby to ładnie tak klimatycznie wyglądało. Ale ja się chyba na razie w ten sposób nie będę bawił. Funkcję swoją powinien spełniać. I tak to wyszło mniej więcej. Taki karmiczek, moi drodzy.
Za pomocą prostych narzędzi. Młotek, wkrętarka, piła, metrówka, kilka gwoździ, trochę odpadu, że tak powiem. No to jest odpad poprodukcyjny z produkcji palet, że tak to ujmę, i innych skrzynek. Po prostu te kawałki desek, to samo te listewki. Więc można zaoszczędzić, tak? Można zaoszczędzić, po prostu znajdując sobie takie właśnie rzeczy. I co? Teraz wystarczy to tylko przymocować do jakiejś podstawy, nasypać ziarenek i cieszyć się widokiem wcinających ptaków. <laughs> Tak, mam nadzieję, że się ptakom stołówka, że tak powiem, spodoba. Że im się spodoba, że będą przylatywały, że będzie ich coraz więcej i że będą dbały o to, żeby na moich warzywach i warzywach mojej żony, tudzież w naszych wspólnych warzywach, było jak najmniej robactwa, które by nam zżerało listki i nasze plony ogólnie, tak? Dobrze, moi drodzy. Karmik skończony, ja będę uciekał. Tak więc cieplutko się z wami żegnam i do zobaczenia już wkrótce. Trzymajcie się. Cześć.